Powiem szczerze, jak, jak mi ktoś powiedział, jak mi ktoś napisał, że, że, w tym, że w tym numerze w ogóle się znalazły jakiekolwiek wersy do mnie, to myślałem, że w chuja leci, nie?
Łączykropek Szoty.
Bo mówię tak, nie no bez jaj, kurwa. Jak? Że, że co, że powiedziałem, kurwa, ten i chłop mi wersy, kurwa, mówi w kawałku, na mnie, mówię, nie, nie ma chuja, stary, nie? Ja uważam ogólnie, moja opinia jest taka, yy, moja opinia jest taka, że te wersy są, yy, kurwa, no... Nie wiem, no dla mnie są totalnie zbędne i nietrafione. Ja na przykład White'a szanuję, co nie? Ja go uważam za dobrego rapera. Wiele razy, wiele razy na przykład mówiłem, wiele razy mówiłem na przykład, że, że mi się coś podoba i tak dalej, ale też jestem streamerem i mam content od, kon, kurwa, content od oceniania piosenek. Jeśli Whitecior na przykład oczekuje, że ja będę, nie wiem, jakimś jego yes-manem i na przykład za każdym razem będzie mi się podobało, co robi, bo jesteśmy kumplami i ja będę mu- mówił na siłę, że nie no, zajebisty numer, kurwa, to jest najlepsze, co usłyszałem, no to niestety tak nie będzie, nie? Bo to by było y, lizanie, lizanie dupy, y, które byłoby nieobiektywne. Ja bym, ja, ja na przykład staram się zawsze być obiektywny i chcę mówić wprost, co mi się podoba, a co nie. I to jest moim zdaniem ważne, żebym ja zawsze mówił y, i oceniał obiektywnie i, mówić, i mówił wprost, czy mi się coś podoba, czy mi się nie podoba. Yy, założę się, że Whitecior też ma na przykład, nie wiem, jakieś piosenki moje, które uważa na przykład, że mu się nie podoba coś. No i spoko, no i, no i tak to jest, na tym polega gust. Ale ja nie rozumiem, dlaczego miałbym na siłę mówić, że coś mi się nie podoba, skoro mi się nie podoba, bo to też uważam, że to było, nie byłby szac- jakby nie okazywałbym szacunku dla widzów, bo, jak, bo, bo to by nie miało sensu, te reakcje nie miałoby sensu. I teraz tak, ja ten wers rozumiem, jakby on się pojawił, gdybym ja na przykład ten track zhejtował, no nie? No powiedziałbym, kurwa, ale gówno, nie? Najgorszy track, jaki w życiu słyszałem, mega gówno, nie? I tak dalej, ale dosłownie powiedziałem, że mi się ten track podoba i że jest zajebisty. I jedyne, co mi się nie spodobało w tym tracku, to dziesięć sekund z tego numeru, gdzie wypadł z bitu, ale wiedziałem, że on to zrobił specjalnie, dlatego, że to był zabieg, kurwa, artystyczny, ale mam prawo powiedzieć, że mi się ten zabieg artystyczny nie podoba, no nie?
O M G, think she is, yikes.
I to nie oznacza, że mam zamkniętą głowę. Zamkniętą głowę to bym miał, jakbym powiedział, ja pierdolę, jesteś łakiem jebany, bo się wyjebałeś z bitu, kurwa, i nie potrafisz nawijać. To by była zamknięta głowa. A zamknięta głowa to nie jest dlatego, że ja, ja wiem, że to był zabieg specjalny, ale mi się on po prostu nie podobał. <laughs> Rozumiesz? Po prostu mi się nie podobał i tyle. I jakby to, to dosłownie to jest, to jest koniec, nie? I on tutaj mi mówi, że ja czegoś nie skumałem. Nie, no ja skumałem, tylko że mi się nie spodobało to. Mogę na przykład skumać, że ktoś ma jakąś stylówę, załóżmy, nie wiem, kurwa, coś ubierze, kumam ten styl, jakby, że tam załóżmy należy do jakiejś tam subkultury, ale sam bym się tak nie ubrał, bo mi się na przykład nie podoba. Ale kumam to, jakby kumam, że to należy do subkultury. Ktoś, kto nie kuma, e, Wyzywa, albo nie wiem, wypowiada się nadzwyczaj negatywnie, a ja powiedziałem, że numer jest zajebisty, tylko kurwa dziesięć sekund mi się nie spodobało, dlatego byłem zaskoczony, dlatego, dlaczego y, akurat te wersy do mnie się tam znalazły. Ym, no i uważam, że to nie znaczy, że mam zamkniętą głowę w ogóle. Y, I ja na przykład, bo White powiedział tam, że to, że to jest koleżeńska zaczepka, ja to dopiero później, ja to dopiero później zobaczyłem, że on to powiedział. No ja na przykład, jak pierwszy raz to usłyszałem, to nie odebrałem tego jako koleżeńską zaczepkę. Powiem wam szczerze, nie odebrałem tego jako kole- koleżeńską zaczepkę, bo uważam, że jak jest koleżeńska zaczepka, to można to zrobić w inny sposób. Tym bardziej, że ja myślę, na przykład dla mnie zajebistą jego odpowiedzią było to, jak nagrał tego kurwa TikToka śmiesznego z tym, jak nawijał tam i to był na przykład jeden rodzaj i mówię, dobra, śmieszne, no dobra, pocisnął bekę, że kurwa nawinie sobie bla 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 i tak dalej, nie? Ja mówię, no dobra, chuj. I dlatego się zdziwiłem, dlatego się zdziwiłem, yy, dlaczego skierował, skierował yy, wersję w moją stronę, skoro to była tylko moja opinia, wiesz o co chodzi? Ja tam rozkminiałem mniej więcej, dlaczego to się pojawiło. Ja mam trochę wrażenie, powiem tak yy, gdzieś tam szczerze, ja mam trochę wrażenie, że White trochę... Inaczej, zastanawiałem się, zastanawiałem się po prostu, dlaczego akurat wersy się pojawiły, a nie na przykład właśnie jakieś, wiesz, jakiś śmieszny, kurwa, powiedzmy tam, e, śmieszny tam jakieś tam odniesienie do mnie. I ja mam wrażenie, że White trochę uważa, że przeze mnie się stworzyła ta narracja tego, że go tam e, jebali z tym offbeatem. Trochę tak to odebrałem, że chyba trochę uważa, że to ja to nakręciłem i tak dalej, że, że wiesz, że ja powiedziałem i zaraz wszyscy, co jest nieprawdą, dlatego że, yy, dlatego że jak ja robiłem reakcję na, na, na jego numer trzy dni po premierze, to już wtedy był top komentarz, kurwa, który mówił o tym, że ten offbeat jest yy, chujowy, ale cały numer jest zajebisty. Więc to nie było tak, że ja to kurwa nakręciłem, tylko top komentarz pod tym klipem yy, trzy dni przed moją reakcją to było to, jak ktoś inny to zauważył, a nie ja. No nie? Więc ja się, ja nie uważam, że ja po, nie, nie uważam, że powiedziałem coś złego. Yy, możecie sobie, możecie sobie zobaczyć moją reakcję i sami zobaczyć, że tam, że tam było to. E, natomiast, tu też jest trochę głębiej, natomiast oficjalnej reakcji już nie zobaczycie, dlatego że została zablokowana przez Sony. I to jest też dla mnie ciekawe. Znaczy, ja mam taką nadzieję, że ja mam taką nadzieję, że ta reakcja została zablokowana przypadkowo, na zasadzie takiej, że po prostu Content I D to wypierdoliło. Znaczy, dla nas to było dziwne, że to zostało wyjebane po paru dniach, a nie od razu, nie? Bo zazwyczaj jak jest Content I D, to wypierdala od razu, no nie? A ta reakcja była dostępna przez dwa, trzy, cztery dni i później nagle została wyjebana. Znaczy, mam, na... tak mi się wydaje, no ja nie, nie <laughs> wiesz o co chodzi, nie, gdzieś tam nie, nie oskarżam, nie oskarżam tego, że oni to zrobili specjalnie, mm, ale dlaczego tak uważam? Dlatego, że inne reakcje są, na przykład na spadającą gwiazdę są dostępne. Tylko ta reakcja nie jest dostępna i została wyjebana, także nie można jej w ogóle nawet obejrzeć, nie? Natomiast y, jeśli to była, y, jeśli to był po prostu, jeśli to był po prostu, y, jak to się mówi, y, że Content I D po paru dniach po prostu się obudził, to to spoko, nie? Nie ma problemu, to się zdarza. Ja też, ja też nie mam żadne, żadnego problemu. Y, natomiast Jeśli White też mówił, że to nie miała być żadna tam zaczepka i tak dalej, i tak dalej, no to, no to spoko, nie?
Dobra, skończ pierdolić.
To nie ma żadne, żadnego problemu i nie ma żadnej złej, złej, złej krwi, powiedzmy, i tak dalej. Totalny luz. Ale wolałem też to naprostować, bo e, mnie, ja tak się poczułem, w sensie mnie to po prostu postawiło w niekomfortowej sytuacji.
Kurwa, co jest z tym jebanym internetem, no kurwy jebane!
W sensie ja nie lubię takiej sytuacji, kiedy ja na przykład, wiesz, streamuję z Kukę, kurwa, wiesz co chodzi, kumam się z B D O S-em, mamy zajebisty kontakt, później wychodzi coś takiego i ja nie wiem, jak mam się zachować, wiesz, o co chodzi? Bo z jednej strony, kurwa, yy, no, no, no chujowo, no wiesz, o co chodzi, no niekomfortowa sytuacja, czaisz? No to jest po prostu takie, że właśnie niepotrzebne totalnie, wiesz o co chodzi?
Ktoś wykupił pominięcie piosenki. Mam nadzieję, że Song Request był aktywny, bo inaczej ktoś stracił piętnaście punktów.
Że, że, że no totalnie niepotrzebne, nie? Bo ja też nie wiem wtedy, jak mam zareagować na to, bo z jednej strony, wiesz, mówię, dobra, nie powiem, bo nie, wiesz, nie odpowiem na to, bo kurwa kolegujemy się tutaj, a z...
Omegalu.
no takie to jest po prostu niezręczne, rozumiesz? Także podsumowując, uważam, że ten wers był niepotrzebny na skalę tego, co tam powiedziałem, yy, ale nie ma żadnej złej krwi, jeśli on to powiedział faktycznie, że to jest, powiedzmy, że nie chciał mnie tam obrazić, no to luz, to mam luz. To się dalej kochamy. Natomiast, uwa- natomiast nie uważam, że zrobiłem coś złego. Uważam, że jako streamer, który reaguje na różne piosenki, mam, powinienem mówić to, co mi, to, co mam w głowie i mam do tego pełne prawo i to, czy jest moim, ktoś moim kumplem, czy nie, to nie ma znaczenia. Jeśli mi się na przykład, zobaczcie, ja się kumam z B D O S-em, jeśli, jeśli mi się na przykład, jeśli oni wydali Afro Trap, to powiedziałem, kurwa, że ja pierdolę Afro Trap, ja pierdolę, nie? Yy, I to tak samo do wszystkich, rozumiesz? No i nie wiem, no B D O S na przykład nie zrobił, nie, w kawałku nie nawinął, no kurwa, nie podoba ci się Afro Trap? Zawiodłem się, to chyba zamknięta głowa. Wiesz, o co chodzi? No jakby, no to jest totalnie moim zdaniem niepotrzebne. Niepotrzebne, bo później jest taki klimat dziwny i nie wiadomo, jak to odebrać. No i wiesz, no i tyle, nie? Taki jest mój, taki jest mój statement. E, beefu z tego nie będzie, <laughs> no bo ja nie ogarniam, dlaczego miałby być niby. Natomiast, ym, natomiast, yy, co? Obejrzymy dalej w takim razie. Skupmy się, sk- szkoda, <laughs> że jesteś jebnięty, kurwa. No nie, no po prostu niekomfortowa sytuacja, no nie uważam, uwa- bo tak, nie uważam, żeby moje słowa, które powiedziałem na streamie, gdzie dziewięćdziesiąt procent tracku się bujałem jak popierdolony, jakbym kokainę zażył w nos, kurwa, powiedział, powiedziałem, że to jest zajebisty kawałek, a dziesięć sekund, kurwa, numeru mi się nie spodobało, nie uważam, że mój komentarz zasłużył, kurwa, na wers, stary. Bo wydaje mi się, że we... wiecie, o co chodzi? Dlaczego ja też tak odebrałem? No kurwa, macie w pierwszej połowie numeru chłop, kurwa, gada, stary, że go wyjebali na hajs i generalnie ja pierdolę, co za szmaty, a później wpierdala zaczepkę koleżeńską, kurwa, na podstawie oceny na streamie. No kurwa, jak mam inaczej to odebrać? Wiesz, o co chodzi? Więc ja dlatego tego nie odebrałem, kurwa, jako koleżeńska zaczepka, no bo dla mnie jak ktoś już, wiesz, wersy na przykład w kogoś wpierdala, no to to jest dość poważne, nie? Rozumiesz? Ale jak to jest koleżeńskie i nie chciał, żeby tak to wybrzmiało, to luz. Także pozdro White. Wierzę, że jeszcze jakiś numer mi się spodoba. <laughs> Nie no, kurwa, w chuj numerów mi się podoba przecież, no ja pierdolę. Chociażby Off-White mi się podoba. Oprócz oczywiście Offbeatu. Zdania nie zmienią. <laughs> Dobra.
Łączykropek Szoty i wszystko jasne.
Łączykropek szoty.